Dzisiaj na rynku mamy trzy trendy, które dominują. Na świecie te trendy są na różny sposób nazywane. Tym pierwszym trendem mamy agile'owość, czyli zwinność w organizacjach. To jest sposób, w jaki organizacje reagują na to, co się dzieje na rynku i w jaki sposób organizacyjnie do tego podchodzą. Komunikacja, szybkość komunikacji, podejmowania decyzji jest tutaj istotnym elementem. Drugim są milenialsi, czyli młode pokolenie, które weszło na rynek w przełomie tysiącleci i które dzisiaj wchodzi na rynek i przejmuje inicjatywę. Do 2025 roku 75% osób na rynku pracy będzie z tego pokolenia. I trzeci trend to jest doświadczenie, to w jaki sposób odbieramy nasze miejsce pracy. Tutaj atmosfera ma olbrzymie znaczenie i to, w jaki sposób komunikujemy się, współpracujemy, doceniamy się nawzajem w organizacji. I te trzy trendy w Polsce i na świecie dzisiaj dominują to, w jaki sposób kultura organizacyjna się zmienia i w jaki sposób pracownicy przyszłości oczekują od swoich pracodawców. Jest wiele przykładów, jak można budować zaangażowany zespół. Badania prowadzone przez firmy, które się tym na co dzień zajmują, mają duże katalogi różnych działań, które można podejmować, żeby angażować swoich pracowników. W mojej organizacji skupiam się głównie na tym, żeby pracownicy czuli zaangażowanie poprzez współudział w tym, jak nasza organizacja się rozwija. Tak? Czyli ten głos i sprawczość, która wiąże się z tym, że mają poczucie, że angażują się nie tylko w 8 godzin pracy, ale też efekt tej pracy jest związany z tym, w jaki sposób organizacja się rozwija i co osiąga na przykład na rynku. Korzyści zaangażowania: pracownicy czują chęć przychodzenia do tej pracy. Ta praca nie jest sposobem na zarobienie tylko pieniędzy. Oczywiście to jest bardzo ważny element, ale też ma ten aspiracyjny komponent. Staramy się, żeby taki efekt był. Ale ten efekt dzięki temu, że pracownik czuje tą spójność pomiędzy tym, co trochę musi robić, żeby jakby funkcjonować w społeczeństwie, ale z drugiej strony widzi efekt i tą sprawczość swoich działań, daje mu większą energię do tego, żeby współdziałać. Po drugiej stronie przedsiębiorca, który zarządza tą organizacją i stara się ją rozwijać i też funkcjonować i realizować swoje zadania, ma po prostu partnera w działaniu. Nie można powiedzieć, że nie ma problemów, nie można powiedzieć, że wszystko się uda, ale na pewno dużo łatwiej jest przechodzić trudne chwile, kryzysy. No i świętowanie staje się taką naturalną rzeczą po prostu. Tak? Wszyscy są zadowoleni i czują współudział w sukcesie.